To jest bardzo dobry dzień dla polskich kolei i dla polskich marzeń o tym, żeby wszyscy w Polsce poczuli, że to jest nasza kolej. Jesteśmy w miejscu budowy najdłuższego jak do tej pory tunelu kolejowego w Polsce, prawie 4 kilometry. Mówimy w dużej mierze o zupełnie nowym śladzie kolejowym. To będzie zupełnie nowa linia kolejowa.
Jeżeli dzisiaj z Nowego Sącza do Krakowa jedzie się 2 godziny 20 minut, to po zakończeniu tego projektu będzie to tylko godzina, a z tego miejsca do Krakowa tylko 40 minut. Tego typu inwestycja z tunelem za 2 miliardy złotych jest wkomponowana w szereg innych działań, budowę przystanków i tworzenie nowych połączeń.
To jest inwestycja w skali kraju wyjątkowa, bo budujemy najdłuższy tunel w kraju, budujemy też wiele innych tuneli na tej inwestycji, budujemy estakady, łącznie na całej trasie te elementy stanowią 31 km trasy.
Jesteśmy na jednym z placów budów nowego połączenia kolejowego między Nowym Sączem a Krakowem. Inwestycji wartej około 15 miliardów złotych, która jest absolutnie transformacyjna dla całego regionu Sądecczyzny. Włączy cały region dzisiaj wykluczony komunikacyjny do nowoczesnej siatki transportowej. Planujemy ostatnie postępowania przetargowe ogłosić jeszcze w 2025 roku, tak żeby w 2026 całość połączenia Nowy Sącz-Kraków była w budowie albo była już częściowo gotowa. W grudniu 2025 roku oddamy pierwsze odcinki tej imponującej inwestycji pomiędzy Rabką i Chabówką oraz pomiędzy położoną tutaj w pobliżu miejscowością Klęczany a Nowym Sączem.